Cześć, tu Samotnia, witam Was w kolejnym odcinku z Gothica. Dzisiaj będziemy kontynuować naszą przygodę, także zapraszam do oglądania.
Look how the lights of the town, the lights of the town are shining now. Tonight I'll be dancing around, I'm off on the road.
Ostatnio skończyliśmy w tym domku.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Ja już zapomniałam, powiem... Wow!
Stój!
Co się dzieje?
Nie wolno ci wejść do zamku bez pozwolenia. Wynoś się stąd!
No dobra, czy mogę z nim porozmawiać?
Powinni wiedzieć.
Tak, mogę.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się.
Chcę pracować dla Gomeza.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
Hmm.
Jeśli myślisz, że...
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie? Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem. To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Porozmawiam z Diego.
No dobra. Porozmawiajmy zatem z Diego, co z tego, że już z nim rozmawialiśmy. Diego? Moment, jak się rozmawia z Diego? <laughs> Jak się rozmawia? Dlaczego ja znowu zapomniałam? Nie! Nie. O.
Rozmawiałem z Torusem.
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi. W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych ludzi, głównie cieni. Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną. Później czeka cię test zaufania. Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć. Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym cenniejszy będziesz dla nas. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Hmm.
Na czym polega test zaufania?
Będziesz się musiał wybrać do starej kopalni. Tam znajdziesz faceta imieniem Jan. Od niego dostaniesz listę. To bardzo ważny dokument. Zawiera spis wszystkich rzeczy, których potrzebują od nas ludzie z kopalni. Postaramy się, żeby dostarczono je z następnym konwojem.
Żaden problem.
Właśnie, że jest problem. Ta lista nie może wpaść w ręce ludzi z nowego obozu. Jak już powiedziałem, to bardzo ważna lista. Jeśli nie zawalisz, daleko tu zajdziesz.
Skoro ta lista jest taka ważna, skąd pewność, że Jan wyda ją komuś takiemu jak ja?
Bo powiesz mu, że przysłał cię Diego.
Tak zrobię. Gdzie znajdę starą kopalnię?
Porozmawiaj z Grahamem, to nasz kartograf. Powiedz mu, że ja cię przysyłam i że potrzebujesz mapy. Z niej dowiesz się, gdzie leży kopalnia. Graham mieszka na lewo od północnej bramy.
Gdzie znajdę te ważne osoby?
Cóż, na jednego z nich właśnie patrzysz.
Hmm.
Poza tym jest jeszcze Torus. Jego już znasz. Co do pozostałych, sam musisz ich rozpoznać. Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, to i tak nie masz tu czego szukać. Najlepiej przejdź się po zewnętrznym pierścieniu i porozmawiaj z ludźmi.
Kto może mnie czegoś nauczyć?
Zacznij od rączki. To najzręczniejszy człowiek w obozie. Miej oczy szeroko otwarte, a na pewno znajdziesz wielu ludzi, którzy zechcą cię czegoś nauczyć.
Gdzie znajdę rączkę?
Jego chata stoi nieco na uboczu, zaraz przy murach zamku. Idąc stąd, udaj się w stronę areny. Przy zamkowej bramie pójdź w lewo. To właśnie droga do areny.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Tak, mogę ci pokazać, jak zwiększyć swoją siłę lub zręczność.
Hmm. Może siłę?
Nie mogę cię niczego nauczyć. Brak ci doświadczenia.
<laughs> Okej.
Nie mogę cię niczego nauczyć. Brak ci doświadczenia.
No, czyli nie stać nas na nic tak naprawdę.
Wróć niedługo. Musisz się jeszcze wiele nauczyć.
No tak, tylko...
Jak tam z moją opinią w obozie?
Rozmawiałem z kilkoma ludźmi.
I?
Bierz się do roboty. Przed tobą jeszcze daleka droga, jeśli chcesz do czegoś dojść w tym obozie.
No dobra, to chyba na tyle,
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
jeśli chodzi o rozmowę z Diego.
Trzymaj się.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Tu mamy Grima. Musimy teraz znaleźć Grahama i Rączkę. Z tego, co zapamiętałam sobie.
Pewnie masz rację. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Okej.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ja i moje, ja i moje sterowanie.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Lepiej się do tego nie mieszać. Kiedyś
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Pewnie masz rację.
Tam możemy iść?
Poga-
Ja się boję tutaj wejść.
Zawsze to samo.
W tej historii...
to się już więcej nie powtórzy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nie chciałbym być teraz w jego...
O, drabina. Jak ja uwielbiam drabiny. Nie, nie chcę wyciągać miecza. Zapomniałam, że...
Masz szczęście.
Kopacz, cień, kopacz, kocioł. <laughs> Czyli to jest jakaś kopalnia niedaleko? Oni jedzą. Czy ja też mogę zjeść? Chyba nie. Nie, wolę tu. Chociaż? O, tam coś świeci.
Hej, ty! Twoje szczęście!
Hej, ty! Trzymaj się z dala od naszych chat!
Okej. Czyli jednak nie mogę. Tutaj kopacze mieszkają, tak? No dobrze. O, mamy Snafa, słuchajcie. Czy mogę porozmawiać ze Snafem? Dzień dobry.
Jak leci?
Nie najgorzej. Człowiek, który umie dobrze gotować, ma tutaj wielu przyjaciół. <laughs> Chcesz może trochę mojej ryżowej zupy?
Dzięki.
Mógłbyś coś dla mnie zrobić.
Co takiego?
Założę się, że lubisz sobie dobrze podjeść. Opracowałem właśnie nowy przepis. Potrawka z chrząszcza a la snaf, z ryżem i grzybami. Dostaniesz ile tylko zechcesz, ale potrzebuję jeszcze trzy chrząszcze i parę piekielników. Pięć powinno wystarczyć.
Brzmi nieźle.
Zatem idź i przynieś mi potrzebne składniki. Poprzedni człowiek, którego wysłałem, nie wrócił. Zapewne uciekł do nowego obozu.
Gdzie mogę znaleźć te chrząszcze?
Wszędzie, gdzie walają się jakieś odpady. Poszukaj w opuszczonych chatach przy zamkowych murach. Tylko niech cię nie odstraszy ich paskudny wygląd. Po ugotowaniu są całkiem smaczne.
Hm.
Gdzie znajdę te piekielniki?
Wyjdź z obozu przez południową bramę. To ta pod zawaloną wieżą. Znajdziesz się na łące, na której rosną grzyby.
Kim był człowiek, którego wysłałeś na poszukiwania przede mną?
Nazywał się Nek. Chyba nie czuł się tu zbyt dobrze. Podejrzewam, że uciekł do nowego obozu. Wysłałem go po grzyby, ale nigdy nie wrócił.
No dobrze. Także mamy kolejne zadanie. Czy ja tutaj mogę wejść, czy mnie znowu ktoś okrzyczy? Dobra, wolę nie wchodzić. O, tutaj mam jakiegoś kolegę.
Hej, ty!
Jeśli chcesz się pozbyć swoich pieniędzy za ochronę, wybrałeś zły dzień.
Tak? A dlaczego?
Bo mnie tu nie ma.
<laughs> Okej.
Czyżby? A gdzie jesteś?
W tej chwili siedzę w zamku przy ognisku i popijam piwo.
To jakim cudem z tobą rozmawiam?
Nek gdzieś zniknął. Zwykle to on patroluje ten rejon. A dopóki nie raczy się tutaj zjawić, Torus kazał mi mieć oko na wszystko.
Wiesz, gdzie się podziewa Nek?
Nie, i raczej się tego nie dowiem. Jeśli komuś coś o tym wiadomo, to pewnie tutejszym kopaczom, ale oni nie rozmawiają ze strażnikami. A zwłaszcza ze mną, bo wiedzą, że brzydzę się ich robotą. Założę się, że podśmiewają się ze mnie za moimi plecami.
Ale dlaczego nie zbierasz pieniędzy za ochronę?
Nek zebrał już, co było do zebrania. Więcej z nich nie wycisnę.
Chodzi o Neka.
Tak?
Żadnych wieści.
Informuj mnie na bieżąco.
Okej, czyli mamy zadanko jakby znaleźć Neka.
Przepuść mnie.
Tam stoi jakiś człowiek. Dobra, musimy znaleźć Neka, ale zanim ja go znajdę, to na pewno trochę czasu minie. O, mamy rączkę. Dzień dobry. Mm, chcę zostać cieniem. Nie mógłbyś się wstawić za mną?
Nie mógłbyś wstawić się za mną u Diego?
To zależy. Jeśli udowodnisz, że nauczyłeś się czegoś w złodziejskim fachu, uznam, że będzie z ciebie jakiś pożytek.
Jak mam to niby zrobić?
Jaki ma głos w ogóle?
Wyucz się którejś ze złodziejskich umiejętności. Naucz się skradać niepostrzeżenie, okradać ludzi albo otwierać zamki. Wtedy będziesz mógł liczyć na mój głos.
No dobra.
Chcę zostać cieniem.
I co z tego?
Możesz mi pomóc?
Nie mam pojęcia, jak to zrobić.
Szukam kogoś, kto mógłby mnie czegoś nauczyć.
To dlaczego przyszedłeś do mnie?
Przysłał mnie Diego.
Trzeba było mówić tak od razu.
Ha, no dobra.
Jeśli chcesz dołączyć do naszego obozu, powinieneś być dobrym wojownikiem albo zręcznym złodziejem.
Nie jestem ani jednym, ani drugim.
Wpływowi ludzie z obozu będą mieli dla ciebie różne zlecenia, podczas wykonywania których lepiej nie dać się złapać. Dlatego na początek proponowałbym ci szkolenie się w fachu złodziejskim. Zupełnym przypadkiem tak się składa, że jestem najlepszym złodziejem w całym starym obozie.
Czego możesz mnie nauczyć?
To zależy od tego, co chciałbyś wiedzieć.
Chciałbym umieć poruszać się niepostrzeżenie.
Myślę, bez żadnej fałszywej skromności, że jestem jednym z najlepszych złodziei zrzuconych do tej przeklętej kolonii. Ale jeśli chodzi o skradanie się, powinieneś porozmawiać z Kawalornem.
Ach, czyli kolejna osoba do znalezienia. Kawalorn, tak? Dobra, to ja sobie tylko to zapiszę. I gdzie go znajdę?
Gdzie znajdę Kawalorna?
Poluje gdzieś poza obozem.
Mhm.
Pewnie znajdziesz go na drodze do nowego obozu. Na zachód stąd jest taki kanion. Tam znajdziesz opuszczoną chatę drwala. Kawalorn powinien kręcić się w jej pobliżu.
Okej. Dzięki. Um, czyli każdy tak naprawdę mnie odsyła do kogoś innego. A ja teraz mam jeszcze do znalezienia Grahama. No tak, Kawalorna i Neka. Tutaj mamy kopacza. Zapytamy się może, gdzie mogę znaleźć? Nie, dobra. To już wiemy. Ja bym chciała Neka. Yy, on mi nic nie powie w takim razie. Czyli tutaj jest arena, tak? Kirgo, Karim, Gor... Gor...
Jestem tu nowy, a ty kim jesteś?
Czasy takie sprawy załatwiano inaczej.
Jestem Karim. Widzę, że trafiłeś tu niedawno, inaczej już byś o mnie usłyszał. Jestem najlepszym wojownikiem, jakiego ten zawszony obóz kiedykolwiek oglądał.
Ojoj.
Co tu robisz?
Ja walczę ku chwale wielkiego Śniącego.
Tak myślałam.
Kim jest Śniący?
Czas, kiedy takie sprawy załatwiano.
W naszym obozie znajdziesz świętych mężów, którzy odpowiedzą ci na to pytanie znacznie lepiej niż ja. Powiem ci tylko tyle. Śniący będzie naszym zbawicielem. Przyprowadził nas tutaj i z jego pomocą uda się nam stąd wydostać.
Hmm.
Chcesz przez to powiedzieć, że czekacie, aż wasz Bóg zwróci wam wolność?
Tak, nasze oczekiwanie wkrótce dobiegnie końca. W tej chwili przygotowujemy się do rytuału wielkiego przyzwania.
Okej.
Na czym polega rytuał, który planujecie?
Ta perspektywa.
Nasi prorocy przewidzieli, że wspólne przywołanie Śniącego jest jedyną drogą do odzyskania wolności.
Tak się dzieje.
Jeśli chcesz się jeszcze czegoś dowiedzieć, powinieneś udać się do naszego obozu.
To się chyba nigdy nie skończy.
No ja właśnie bym chciała to wiedzieć.
Mógłbyś opisać mi drogę do waszego obozu?
W starym obozie znajdziesz kilku nowicjuszy bractwa, którzy chętnie wskażą ci drogę do obozu na bagnie. Znajdź któregoś z nich i
No super.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
porozmawiaj z nim.
Nie możesz ty mi powiedzieć?
Walczysz na arenie?
Zostałem wybrany przez moich mistrzów, by bronić na arenie honoru obozu na bagnie.
Jednak
Przyświeca mi więc wyższy cel. Walczę, by pokazać niewiernym, jak wielka jest potęga Śniącego.
Mhm. Dobrze. E, w takim razie... A ty kim jesteś? Mogę z tobą porozmawiać?
nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Czym się tutaj zajmujesz?
Organizuję walki na arenie, przyjmuję zakłady, pozyskuję nowych wojowników. No wiesz.
Hmm.
To się już nie powtórzy.
Zajmujesz się również szkoleniem wojowników?
Tak, ale nie za darmo. Jak chcesz, żebym cię czegoś nauczył, musisz zapłacić.
No oczywiście. Nie ma nic za darmo, wiadomo. Dobra, nie stać mnie na nic.
Nie powinieneś wierzyć.
Um, tak. Kamień szlifierski tu mamy. E, kocioł, tutaj mamy chaty, pewnie znowu mnie
Skończ tę paplaninę, co?
okrzyczą. Ale ja bym bardzo chciała znaleźć osoby, które miałam znaleźć. Cień tutaj mamy. Cienia. Drabina. Please.
Pogadaj, będę dalej słuchał tej paplaniny.
O, to nie jest takie trudne. Coś mi tutaj skrzeczy.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Co tak skrzeczy?
Nie będę.
Nie, dlaczego?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Nienawidzę drabin. <laughs> Dzisiejszy odcinek.
Tam się.
Wchodzenie po drabinach.
W tej historii musi być jednak ziarno. Dlaczego zawsze tak się dzieje? Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Fletcher.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Chodzi o Neka.
Tak?
Żadnych wieści.
Informuj mnie na bieżąco.
A ci niektórzy nigdy się nie nauczą.
Dobra, czyli nic nowego.
Przepuść.
Zaraz, czy my tutaj już byliśmy?
Skończ to.
Czy on się teleportował?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Kto tu dowodzi? Nie.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Dobra. Już noc jest w ogóle.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ja bym chciała znaleźć tego Neka i wszystkich innych. I co mi tak tutaj skrzeczy?
Głupota.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Tu jest też chata, czy co tutaj jest?
Ludzie zawsze gadają.
To się chyba nigdy nie skończy.
Nie mam pojęcia.
Skończ tę paplaninę. Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Zawsze to samo.
Strażnik bramy, kołowrót. To tutaj się wychodzi też, tak?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Szkoda, że słuchajcie, nie mam żadnej minimapy, bo ja tutaj naprawdę... Mordrag mamy tutaj, Mordraga.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Pokaż mi, co masz do zaoferowania.
Wybierz coś.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Kubek, talerz,
To się już nie powtórzy.
pochodnia, kły, bryłka rudy,
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
wytrych, esencja uzdrawiająca chleb, ryżówka, ryż, strzała. No, dziękuję. Czyli z Mordragiem możemy sobie tutaj handlować.
Pewnie masz rację.
Hej, nowa twarz!
Aha.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Jestem Mordrag. Zapamiętaj sobie to imię. U mnie kupisz wszystko, czego potrzebujesz za niewielką cenę.
Tak, y, oni mówili z nowego obozu, że właściwie mamy go znaleźć. Patelnia.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Tylko zachowaj to dla siebie.
O czym oni mówią wszyscy?
W dzisiejszych czasach
Tutaj szepty jakieś. Dobra, zobaczmy sobie, kogo tutaj spotkamy. Kopacz, Dexter. Może porozmawiamy z Dexterem? Nie możemy?
Niech śniący będzie z tobą, nieznajomy.
O, mamy.
Jestem tu, by wskazać ci właściwą ścieżkę.
A która ścieżka jest właściwa?
Ścieżka śniącego, oczywiście. Tylko on może nas stąd uwolnić. Guru przygotowują w naszym obozie rytuał wielkiego przyzwania. Zamierzają nawiązać kontakt ze śniącym. Do tej pory przemawiał do nas wyłącznie za pośrednictwem wizji, ale już wkrótce stanie przed nami w pełni swej chwały. Jednak aby to osiągnąć, potrzebujemy jak największej rzeszy wyznawców. Jednocząc nasze siły duchowe, uda nam się nawiązać z nim kontakt. Nasz obóz znajduje się dość daleko stąd, na wielkim bagnie. Mogę cię tam zaprowadzić, jeśli chcesz.
Oczywiście.
Zaprowadź mnie do waszego obozu. Chciałbym się tam rozejrzeć.
To wspaniale! Chodź za mną!
Czyli okej, tak od razu? No, czyli dzisiaj idziemy do... Może nie, słuchajcie, moi drodzy. Jutro pójdziemy. Jutro. <laughs> Na następnym odcinku pójdziemy do bagna, ponieważ już ten odcinek trwa bardzo długo. A ja nie chcę przeciągać. Chyba że to jest jakoś niedaleko. Zobaczę, najwyżej to wytnę. Hmm. Jagody. Co to za stwór tam idzie? Czy on mnie zaatakuje? Okej. Doświadczenie dostałam nawet za zrobienie niczego. Dobrze, no już w takim razie w tym odcinku pójdziemy sobie. Co? Co ty robisz? Okej. Okay. W tym odcinku będziemy badać... Czy to jest jakiś wilk? Chyba tak. Najlepsze jest to, że on za nas jakby...
Zbudź się!
Zbudź się. Okej. W tym odcinku będziemy badać ścieżkę śniącego. Ojoj, a co tutaj się dzieje?
O, mogę sobie zabrać te rzeczy. Czekaj. Um, jak to się zabierało? Tak. Krwiopijca. No to niezły kr- krwiopijca. Ciekawe, co by było z wilka. No ale dobra, już się nie będę wracać. Bo dość tutaj niebezpiecznie. A! Nie, proszę, nie chcę zginąć. Co jest? <laughs> No nie. Co teraz ze mną się stanie? Halo. Co jest? <laughs> Dobra, kochani, myślę, że w tym oto miejscu zakończymy ten odcinek. Nie mam pojęcia, co się ze mną stało. Nie mam pojęcia, co mam w tym momencie zrobić. Dobra, to cześć!